Się chłop. Chyba ukazuje. A dobra. Twym oczom ukazuje się chłop prowadzący świnię na rzeź. O kurwa, świnia. Prawie jak z Darkwood. Ta maciora taka tam była, nie? Znaczy ona to tam była dużo większym mutantem, bo to tam wygląda po prostu jak zaniedbana stara świnia. Takaś maciora.
Słoik bigosu na świńskim ryju domowej roboty.
O kurwa. <laughs> Dobre, dobre, ale... Może szczegół mały, ale wydaje mi się, że jakby jednak portret świnki był z prawej, a boczek z lewej, chyba że wtedy morda boczka byłaby w lewo, to nie ma znaczenia, dobra.
Moje ulubione.
O, moje ulubione.
Chwileczkę. A dlaczego ta świnia ma kły? Bo to jest guziec. Taka świnia z Afryki. Ty sam, kurwa, jesteś guziec.
<laughs> Grubo, no. No biedny chłop.